O, nazywam się Szczurek, James Szczurek. Przegryzę się przez każdy murek. Jestem wstrząśnięty, nigdy zmieszany. Uwielbiają mnie wszystkie damy. <laughs> Jestem tutaj, moi kochani, by zaprosić was na szczecińską domówkę. Oj, co się tutaj dzisiaj będzie działo? Co to za historia? Dziś, moi kochani, wprowadzimy was w świat baśni i bajek. A spektakl ma tytuł Żabka.
A rany, nie mogę już tego wytrzymać! Przez tego wirusa, świrusa wszystko jest nie tak. Nie mam się z kim bawić, nie mam z kim pograć w piłkę, nie mam z kim pobawić się w chowanego. I wiecie co? Nigdy nie sądziłem, że się do tego przyznam, ale teraz to nie marzę o niczym innym, jak tylko o tym, żeby wrócić do szkoły i uczyć się matematyki, polskiego, a nawet chemii. Teraz to już bym po prostu chciał, żeby to wszystko się skończyło, żeby było jak dawniej.
Brekeks, brekeks, brekeks.
Ojej! A kim ty jesteś? Co to za żaba? Nigdy cię tutaj nie widziałem.
Oj, mój drogi, mój drogi, jestem żaba Monika.
Ona gada!
Tak, gadam, mieszkam sobie w Szczecinie, lubię się pochlupać w Odrze, pospacerować bulwarami, ale ostatnio siedzę w stawie pod twoim domem i tak patrzę, jak każdego dnia smutno spoglądasz przez szybę. No i postanowiłam, że wskoczę na twój parapet, no i trochę z tobą pogadam, może coś z tego fajnego wyjdzie.
O, ale to niemożliwe! Ty jesteś żabą i mówisz? Ja nigdy nie widziałem mówiącego zwierzęcia, nawet w Wigilię. A jak to jest możliwe? Czy ty jesteś zaklęta?
Mój drogi, ja mówię, bo nie jestem taką zwykłą żabą, jestem zaczarowana. A jak nie wierzysz w bajki, to muszę ci powiedzieć, że rzeczy magiczne i cudowne zdarzają się każdego dnia, tylko ludzie ich nie zauważają. Poczekaj, nie dalej jak wczoraj widziałam u twojego sąsiada calineczkę, która malutką łyżeczką podlewała kwiaty, żeby mu nie uschły, bo on gdzieś zniknął. No a czy wiesz, kto jest twoim listonoszem?
Moim listonoszem? Pan Henryk.
No pan Henryk, tak się nazywa, ale to tak naprawdę święty Mikołaj. Musisz zrozumieć, że on po świętach Bożego Narodzenia tak bardzo się nudzi, że przebiera się za listonosza i całą wiosnę, lato i jesień roznosi listy, żeby mieć pracę. Więc, mój drogi, sam widzisz, że cuda i magia dzieją się każdego dnia.
Co?
Ja myślałem, że Mikołaj mieszka w Laponii. A okazuje się, że mój listonosz jest Mikołajem i mieszka w Szczecinie? Mieszkam tu już tyle lat, 8, a jeszcze nigdy żadnej postaci z bajki tu nie widziałem. No ale teraz, kiedy widzę ciebie, gadającą żabę, no to myślę, że to wszystko, o czym mówisz, może być prawdą.
Mój drogi Eryku, oczywiście, że jest prawdą. Szczecin to takie fajne, ładne miasto. Postacie z bajek lubią tu przychodzić. Ale słuchaj, ja do ciebie mam pewną prośbę i sprawę, ale nie wiem, czy odważysz się mi pomóc, bo słuchaj, ja bym chciała, żebyś pomógł zdjąć ze mnie urok. Zgodzisz się?
Zdjąć z ciebie urok? Ale, żabko Moniko, ja nie jestem żadnym czarodziejem, ani Harry Potterem, nigdy nie byłem w Hogwarcie. Czy widzisz na moim czole jakieś znamie? Ja nie umiem czarować, nie potrafię zdjąć z ciebie żadnego zaklęcia.
Ale posłuchaj, zdjąć ze mnie czar może tylko zwykły chłopiec o dobrym sercu, który zgodzi się pocałować żabkę.
I to mam być właśnie ja? Ja mam ciebie pocałować? Ja nigdy nikogo nie całowałem. No, może poza mamą, babcią i tatą, ale tylko w czoło albo w policzek. Ale żabę? Miałbym pocałować żabę? Nie, co to, to nie.
No ale Ryku, tylko prawdziwy pocałunek może zdjąć ze mnie urok i jak to zrobisz, to ja się zamienię w twoją koleżankę, w normalną dziewczynkę i będę mogła się z tobą pobawić, a to najlepsze lekarstwo na twoją samotność.
Poczekaj. A pobawilibyśmy się w berka?
Oczywiście.
A pobawilibyśmy się w chowanego?
No pewnie.
O ja! No dobrze, a powiedz, czy gdybyś była dziewczynką, to czy zbudowalibyśmy wielką bazę w krzakach?
No oczywiście. Zrobię to wszystko dla ciebie, bo jak jeszcze byłam dziewczynką, bardzo lubiłam się bawić. To co, pocałujesz mnie?
Jak tak stawiasz sprawę, to ja myślę, że mógłbym cię pocałować. No, trochę się boję, nigdy nie całowałem żaby, ale dobra, raz kozie śmierć.
No dobrze, pamiętaj, że musisz mnie pocałować w usta, bo żabkę może tylko odczarować prawdziwy pocałunek w usta. No to Eryku, pocałuj żabkę.
Mua.
La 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 la, la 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 la.
A co to za dziewczyna? Nigdy ją nie widziałem tutaj na tym podwórku. Cześć, jak się nazywasz?
Cześć Eryku, nie poznajesz mnie? To oczywiste, teraz wyglądam trochę inaczej, ale to ja, żaba Monika. Obiecałam ci, że odmienię się w ładną dziewczynkę, jak mnie pocałujesz i proszę.
Co?
I wiesz co? Mam dla ciebie propozycję.
Może pobawimy się w chowanego? To teraz ja kryję, a ty się chowasz. Liczę do 10.
O ja, to naprawdę ona!
Raz, dwa, trzy, cztery.
Uciekam, uciekam! Uuu!
Idę go szukać.
Co to były za emocje? Wielkie oklaski się należą. Moi drodzy, to była nowoczesna wersja naszej bajki pod tytułem Królewna zaklęta w żabkę. A jak chcecie więcej, to odwiedźcie profil na Facebooku Szczecińskiej Żeglugi i Turystyki Wydarzenia. Tam o 12 każdego dnia zabawy, warsztaty i różne inne niespodzianki dla Was. No to co? Zmykam! Do zobaczenia! <laughs>